Siemano łobuzy, witam was pajdak z LamGamestv w kolejnym podsumowania miesiąca moich nowych growych zdobyczy w sierpniu 2016 roku. Dzisiaj będzie rewolucja pod tym względem, że jeszcze dodatkowo poza mną i moim pierdzieleniem głupot będzie wam się pokazywał gameplay z gier w tym kierunku czy w tamtym? W tym kierunku <laughs> będzie wam się pokazywał gameplay z gry, o której aktualnie wam będę ją pokazywał. Także taka trochę rewolucja, będę się musiał bawić z montażem, ale to wszystko specjalnie dla was. Boże, jak to zabrzmiało. Także lecimy najpierw zgodnie z tradycją. Z tradycją drugi odcinek z takiego czegoś już tradycja, no ale wiecie, o co chodzi, czyli z prezentami, które dostałem od was. W pierwszej kolejności leci Demo One, które dostałem od Rafała. Mamy tutaj kilka demówek, kilka technicznych spraw i nawet wideosy. Za demo serdecznie jeszcze raz dziękuję. Zapis w ogóle live streamu z tego dema możecie sobie obczaić na kanale. Bardzo interesująca pozycja, jeżeli chodzi o demówki i fajnie, bo jest wydana w kartonowym pudełeczku. Strasznie lubię takie zajawki, bo tak to tylko zagraniczne dema wychodziły w jakichś pudełkach, a te, co były wydawane u nas w PlayStation Magazine, były po prostu jako płyta. Chyba potem jeszcze dodawali okładki do tego, nie pamiętam, bo to były trochę nie moje czasy. Mimo wszystko wielkie dzięki. Dalej lecimy z demówkami, które dostałem od Kreby. Kreba mi je przysłał w fantazyjnych kopertach. Oczywiście fantazyjne koperty mam zachowane, leżą gdzieś tam, ale sobie je ułożyłem tutaj w ładnej kolejności. W pudełeczku po prostu bardziej estetycznie to wygląda. Także mamy tutaj demo Playzone CD Vol 11. To są oczywiście demówki, które były wydawane.
Spokojnie, widać, mówię po prostu w odbiciu płyty.
<laughs> To demówki są, które były wydawane w Niemczech. Tutaj w rogu wam się pokażę, jakie gry są, bo oczywiście wam to nagrałem. Dalej mamy Playzone CD Vol 12. Analogiczna sytuacja. Te demówki niemieckie są o tyle fajne, że poza tym, że są jakieś demówki czy wideosy, to mamy również pokazane różne newsy na temat gier, które wychodzą, także jakby nie patrzeć, mamy taką trochę interaktywną gazetę. Dalej CD Vol 13, ta sama zasada, demo Tomb Raidera 4 tu jest, bardzo szanuję, bo jak wiecie, na punkcie Tomb Raidera mam niemałego fioła. A potem jest płyta, już wam pokazuję, tak, to chyba będzie ta płyta. CD Vol 17, też z PlayStation Zone. I tutaj mam problem, żeby w ogóle tu uruchomić. Gra mi się frizuje, pokazuje się oczywiście standardowe intro PlayStationowego BIOSa, a dalej gra nie chce ruszyć. Będę ją musiał poddać jakiemuś czyszczeniu i mam nadzieję, że to ruszy. Dalej lecimy po klasyce Eurodemo 58. Brakowało mi go w kolekcji, także jestem bardzo rad, że je posiadam. Bardzo rad, tak się mówi? Tak się mówi. Potem demo, Eurodemo 63.
Ale zanim przejdziemy do następnego dema, bo następne demo jest bardzo ważne. Nie, to może inaczej. Przejdźmy do następnego dema, bo ono jest bardzo ważne. Jest to Eurodemo 65 i tak swoją drogą, taka ciekawostka z życia Pajdaka, jest to pierwsze demo na Playaka, jakie posiadałem w ogóle i odpaliłem je, jak zacząłem grać w demo Spyro 3, gdzie jest motyw jeżdżenia na desce i zbijania tych różnych dziabongów, no to z dobrą godzinkę sobie siedziałem i w to pykałem. Także tą płytę, kurde, jakby ktoś miał okładkę do niej i by mi ją miał możliwość przesłania, sprzedania, whatever, cokolwiek, to bym był bardzo rad, bo ja bym sobie tą płytkę oprawił w rameczkę i na ścianeczkę, no nie? Bo to naprawdę sentymentalna podróż, bardzo mocna. Dalej mamy PS1 Kids Autumn 2000. English Perfect. Także tutaj mamy gry bardziej skierowane dla młodszej widowni. Jest tu m.in. Crash Bash, z tego co pamiętam. Wideo Aladyna też oglądałem. Póki co, bo w Aladyna też dużo grałem, właśnie tego disneyowskiego, bardzo świetna pozycja. Dalej mamy dwie demówki, które na początku w ogóle byłem zaskoczony, że wyszły płyty osobne z demówkami do tych gier. Pierwsza to jest, kurde, jak to się nazywało w pełnej nazwie? International Soccer... Nie pamiętam, dajcie mi spokój. ISS Pro 98. Gra piłkarska, później z tego co kojarzę, oczywiście mogę was oszukiwać, zostało to przeewoluowane w Pro Evolution Soccer, ale nie chcę was kłamać, ale tak mi się wydaje, że tak było. Jak was oszukuję, no to was oszukuję, ale wy jesteście mądrzejsi ode mnie i wiecie to lepiej. I tutaj mamy demo Colina McRae, która jest w języku niemieckim. W ogóle uwielbiam język niemiecki w grach, bo patrzysz sobie w opcję i kurwa nie wiesz, o co chodzi, nie? Gesprochen wie soll Deutschland, nie? Nic nie rozumiesz, ale to jest śmieszne. To jest śmieszne. Nienawidzę gier po niemiecku, ale jeżeli mam ochotę się pośmiać, to sobie odpalam jakiegoś Niemca. I w Colinie tutaj mamy 3 trasy, jedno wideo z tego co pamiętam. W ogóle gry po niemiecku nie ogarniam fenomenu. Także takie cuda dostałem od Kreby, Kreba, mordo byku, ziom, serdeczne dzięki. Dalej lecimy z przekazem, poczekajcie, ja to sobie pozamykam, oczywiście muszą być vlogi bez cięć, wiadomo jak jest, nie? Dalej, dobra, to odkładam sobie tutaj, lecimy z cudami, które dostałem od Adasia, tutaj to jest tego naprawdę solidna dawka emocji i znaczy mogą być cięcia, wracając do tematu, jeżeli się skończy pamięć na telefonie. Adaś. Adaś po prostu PS2 pochłonął dużo miejsca w moim plecaku i na moim regale, także muszę kupić nowy regał, bo dał mi naprawdę solidną, no nie ma miejsca, nie ma miejsca, dał mi naprawdę solidną dawkę towaru, także lecimy po kolei. FIFA 10, PS2 Mania jest już na kanale, jak ktoś oglądał, to mu współczuję, bardzo fajny odcinek, można się pośmiać, bo byliśmy tam w stanie nieważkości. W ogóle fenomen, fenomen, teraz kolejny, mamy tutaj okładkę platynka.
Pudełko mamy od premierówki. Płytę mamy również od premierówki. Także Adaś, nie wiem, skąd ty żeś to handlował, ale no ciekawa sprawa. Wcześniej jak byłeś u mnie, tego nie przyczaiłem, ale teraz przyczaiłem. Dalej lecimy God of War, to już jest moja trzecia kopia w ogóle <laughs> God of War'a. Strasznie fajna gra. Kiedyś, kiedyś, kiedyś w dawnych czasach była recenzja na tej gry na kanale. Jak nie macie 18 lat, to jej nie obejrzycie, bo jest otagowana od 18 lat. Płyty nie ma, bo jest w tym momencie w konsoli, bo jak ci, co bardziej ambitnie oglądają kanał, to wiedzą, że live'y jakieś się kryją z tego. Dlatego płyta się znajduje w konsoli. Potem mamy wwe SmackDown vs. Raw 2008. Bardzo fajna gra wrestlingowa. Wrestlingowa, nigdy nie wiem, jak to się mówi. Czy się czyta W, czy W jest nieme?
Nie czyta się.
Nie czyta się W, W jest nieme. Czyli wrestlingowa, wrestlingowa. No dobra, mimo wszystko napierdzielamy się po japach. Też jest odcinek z PS2 Mani z tej gry, jak widzicie, platynowa edition. Książeczka, płytka, wszystko jak należy, jest po angielsku. I w ogóle to jest, kurde, fenomen. Hologram, nie wiem, czy tam dobrze widać to w kamerze. Hologram, kurde, z logo wwe. Nie, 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 nie widać.
Nie, widać. Bliżej, bliżej daj.
To weź to tam. Operator kamery wszystko wyklepie. No.
Okej.
Okej. Także już było widać, już widzieliście. I tutaj właśnie taki bajer hologram na pudełko z wwe.
Stop, ostrość.
Mamy ostrość?
Mamy.
Mamy ostrość. Miejsce mamy?
Jeszcze chwilę mamy.
Dobra. Dalej lecimy. Stuart Malutki 3 Big Photo Adventure. No jaki to jest sztos. Generalnie miała być z tego PS2 Mania w wcześniejszym etapie, ale kurde, wciśnięcie X-a nam na tyle nie wyszło, że nie mogliśmy tego odpalić. Tak, śmiejcie się. Co jest najlepsze, gra jest w pełni polskiej wersji, jeżeli chodzi o napisy, a z płytą jest taka ciekawostka, że jest to w ogóle Game Review Disc. Także ja byłem zaskoczony, że mamy w pudełku, kurde, promkę wsadzoną. What the fuck? No ale mimo wszystko od Adasia takie cudo dostałem. Będę musiał sobie to sprawdzić, bo naprawdę sytuacja wydaje się być interesująca. Dalej FIFA Street 2. Mi się ta gra strasznie podoba. Bardzo fajnie się w to gra. Szkoda, że kurde progresywnego skanu to nie obsługuje, bo troszkę jednak razi ta rozdzielczość, ale FIFA Street 2 tutaj w platynce, bardzo fajna gra, w ogóle fajna odskocznia od regularnej, normalnej FIFA, bo akcja się toczy na ulicy, bardziej taki no osiedlowy klimat się robi, także mi się to strasznie podoba, naprawdę polecam, może kiedyś jakiś materiał z tej gry powstanie. I dalej jest tak, mamy jeszcze miejsce?
Jeszcze chwilę mamy.
<laughs> Kurde, to jeszcze chwilę mamy już 10 minut. Dalej mamy tak, dostałem od Adama również 4 gry z serii Need for Speed. I tutaj sytuacja klaruje się następująco się prezentuje. Tak, Need for Speed Underground. Kurde, ja miałem ciśnienie na tą grę, zobaczyłem u Adasia, Adaś mi ją daje, mówię, o kurde, sztosik będzie. Jest taki problem, Adaś, jak to oglądasz, to masz wpierdziel na osiedlu, bo odpalam karierę Jest wczytywanie i dupa error, zatrzymuje się, nic dalej nie idzie. Płyta nie jest w jakimś złym stanie czy coś, także jestem tutaj w szoku, że to się dzieje. Będę musiał zweryfikować fakty, dlaczego tak jest. I słuchajcie, teraz kurde, żeby było naprawdę żenująca i słaba sytuacja. Need for Speed Carbon, też gra, której nie posiadam jeszcze w kolekcji, no znaczy teraz już posiadam, no ale mimo wszystko nie posiadałem. Sytuacja jest analogiczna do tego, co się dzieje w Undergroundzie. Odpalam ją, biorę karierę, odpalam wyścig, wczytywanie zawiesza się i nic nie idzie. Nie wiem, o co chodzi, cały czas przychodzą goście nowi. Sytuacja jest naprawdę dramatyczna i to jest wielki problem. Potem mamy Need for Speed Pro Street. Tą grę już miałem, także mam dwie kopie, może kiedyś komuś tam ją odpalę w jakimś konkursiwie czy coś. Need for Speed Pro Street, powrót do takich normalnych tras, już nie w klimatach undergroundu, nielegalnych wyścigów, nawet przyjemne. I teraz jeden z moich w ogóle, tak wiem, teraz będziecie mnie jebać na lewo i prawo, Need for Speed Undercover, który jest jedną z moich ulubionych części. A dlaczego wy mnie będziecie jebać na lewo i prawo i hejtować, że ta gra jest przecież do dupy? Bo graliście w wersję na PC-ta. Wersja na PS2 się różni całkowicie, bo ona była inspirowana wersją z Nintendo DS i jest bardziej, jakby to powiedzieć, do Most Wanted podobna niż do tego, co nam oferował Undercover na PC-cie. Także jeżeli nie graliście w Undercover, to gorąco wam polecam. Też to już moja druga sztuka jest i też prawdopodobnie kiedyś gdzieś tam coś wyląduje w jakimś konkursie. Także Undercover na propsie. Polecam. Polecam, pajdak polecam. No, także wracamy po krótkiej przerwie, bo się miejsce skończyło na dysku, karcie pamięci. Także następną grą od Adama jest Władca Pierścieni trzecia era. Ja w ogóle byłem w szoku, bo myślałem, że to będzie gra normalna akcji, że sobie chodzimy jakimś Aragornem czy innym tam gałganem z tego uniwersum. A to się okazuje, że to jest RPG, normalny turowy RPG. Także pewnie gwarantuje nam setki godzin dobrej rozgrywki. Jest też z polskimi napisami premierowe wydanie w bardzo super stanie. Jaram się. Jaram się, jak kiedyś będę miał miesiąc wolnego, <laughs> to sobie przejdę to, bo jednak RPG dużo czasu poświęcają. Teraz kolejny klasyk, Gran Turismo 4. Cierpiałem trochę na tą grę, cierpiałem, bo czytałem, że odpali się w Full HD, w 1080i dokładnie. Okazało się, że odpala się tak tylko wersja amerykańska, a wersja europejska oczywiście jak zawsze jesteśmy poszkodowani i możemy ją odpalić tylko w normalnej, standardowej PS-owskiej rozdzielczości. Edycja platynowa, nie dziwota, gra się sprzedała jak głupia i szalona. Także tutaj Gran Turismo 4 naprawdę na propsie. I co najlepsze, mam tutaj jeszcze Tourist Trophy. To jest kurde Gran Turismo 4, tylko że jeździmy motorami, no nie? Też mamy symulator, też wydany przez tą samą firmę, na tym samym silniku graficznym, generalnie klon, tylko że jeździmy motorami. Także jako uzupełnienie całkiem ciekawe, próbowałem w to grać, no powiem wam tak, jeździ się kurde ciężko, jeździ się ciężko, tutaj nie ma żartów, bo to jest prawdziwy Real Riding Simulator, także po prostu naprawdę na poziomie przekaz. No ale to trzeba po prostu się nauczyć jeździć, tak jak z każdym Gran Turismo, trzeba wyczuć to sterowanie.
I wtedy się uda. Dalej mamy, o, gra, kurde, która jest dla mnie zagadką. Headhunter Redemption. To jest druga część gry Headhunter, z tego co wyczytałem. I to jest taka gra akcji, kurde, od razu mnie przywarło do gry to, że chodzimy babeczką. Jak wiecie, ja mam zawsze słabość do gier, gdzie chodzimy jakąś panną. No i tutaj oczywiście próbowałem w to chwilę grać, nic nie ogarnąłem, bo ominąłem filmy, także <laughs> jednak trzeba filmy wprowadzające otwierać, żeby się udało cokolwiek ugrać. Też full pakiet, książeczka, płyta, premierka, bardzo fajna sprawa. Dalej lecimy z kolejnym klasykiem. Kolejnym klasykiem też to jest moja druga kopia już tej gry, czyli Medal of Honor Frontline. Bardzo zbliżony do starych medalów z PSX-a, bardzo zbliżony do Medal of Honor Allied Assault. Także chwilę pograłem, gra zapowiada się naprawdę zacnie. Wcześniej nie przechodziłem jej, wiecie, jakoś po tych medalach z Playaka i Allied Assault ja w ogóle zgubiłem wątek medali. Może pora to nadrobić, bo gry się sprzedały naprawdę dobrze, więc muszą być dobre, a system rozgrywki jest naprawdę oldschoolowo medalowy. Także tutaj będę musiał dać jej szansę. W ogóle w swojej kolekcji posiadam wszystkie trzy medale, co wyszły na Playaka dwójkę, chyba że wyszło więcej, a ja o tym wiem, tak jak patrzę i skanuję, gdzie medale leżą. Także zobaczymy, co czas pokaże. Dalej mamy sztosik, który by się o dziwo fajnie grało, czyli Formuła 1.06. Kurde, symulator formuły, który tak naprawdę jest taki, że się wygodnie jeździ. Wygodnie się jeździło. Generalnie to nie są do końca moje klimaty, jeżeli chodzi o gry komputerowe, bo jeżeli chodzi o samochodówki, to bardziej wolę takie cuda typu Ridge Racer czy Need for Speed, ale tutaj w Formułę 1 grało się fajnie, nie mam niestety książeczki, także Adaś, nie postarałeś się, przykro mi, <laughs> ale mu cisnę, ale tak, to jest bardzo na propsie, także takie tutaj cuda dostałem od Adama, mordo serdeczne, wielkie raz jeszcze dzięki za ten solidny stos i zmuszenie mnie do kupienia kolejnego regału na gry. Dalej lecimy z super unikatowym prezentem, który dostałem od Andrzeja, co prawda już 1 września, ale liczmy datę wysyłki, bo wysłane to zostało w poniedziałek, czyli gra, na którą zbierałem na live'ach, a jest to pierwszy Metal Gear Solid. Także jak widzicie, naprawdę sztosowy prezent, bardzo, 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 bardzo serdecznie dziękuję za te cudo. No grę będę musiał zaliczyć, bo jak wiecie bądź nie wiecie, ja w Metal Gearze jestem laikiem i po prostu nie znam tej sagi, ominęło mnie to jakoś, a wszyscy mi mówicie, że to jest naprawdę ultra mega sztos, także będę musiał się wtajemniczyć w tajniki. Wtajemniczyć w tajniki. Bardzo mądrze zabrzmiało w tejże gry. No i oczywiście recenzja na kanale niebawem.
Dobrze, także to były prawie wszystkie gry, które <laughs> dostałem od kogoś, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze od firmy bombowacena.pl dostałem dwie gry, które już zostały zrecenzowane na kanale, czyli Tekken Dark Resurrection, bardzo fajna bijatyka, gorąco polecam, bo naprawdę przyjemnie się w to gra, zresztą w recenzji zobaczycie dokładniejszy opis tego, oraz Enter the Matrix, gra, która nie jest może super, ale jak ktoś lubi uniwersum Matrixa, to powinno mu się to w miarę spodobać. Dobrze, także teraz pora przejść do tego, co ja sobie kupiłem sam. W pierwszej kolejności lecimy z Gran Turismo 4 Prolog. Z tym wyszło tak, że kupowałem inną grę na Playaka pierwszego, który będzie za moment, i kupiłem też przy okazji tego prologa do Gran Turismo 4 właśnie z nadzieją o te Full HD, no nie? Jednak to coś nie pykło, ale fajna sprawa, mamy tutaj dwie płyty, jedna jest właśnie, kurde, z grą, z tym prologiem, a druga płyta jest z bonusem DVD, gdzie mamy making of, jak robili Gran Turismo 4. Widać, widać, jak robili Gran Turismo 4, także dwie płyty, nie wiem, patrzyłem tylko tego prologa, DVD jeszcze nie oglądałem, muszę się po prostu, musi mnie natchnąć na granie w Gran Turismo i wtedy będę mógł to zaliczyć. Dobrze, dalej lecimy klasycznie. Rainbow Six Rogue Spear. PSX Mania z tej gry było, kurde, tutaj po prostu stan pudełka i książeczki, no zazdrości mi opór, bo naprawdę ciężko jest dostać grę po tylu latach w takim stanie z bukletem, który nawet nie ma jednego zagięcia. Taktyczna strzelanina, jak ktoś lubi takie klimaty, to jak najbardziej. Ja wziąłem to dlatego, bo od tego samego ziomeczka, co kupowałem, wziąłem Ridge Racer Revolution, którego recenzja już jest na kanale. Niczego sobie Ridge Racer, mogło być lepiej, jednak te późniejsze Ridge Racery przemawiają do mnie bardziej. Pudełko już widzieliście też w recenzji, także nie ma co się na ten temat zbytnio wypowiadać, ale uzupełnienie kolekcji Ridge Racera jest jak najbardziej. Dobrze, dalej co my tu mamy? Shadowman, Shadowman. Gra, którą jak odpaliłem, to trochę poczułem się zniesmaczony graficznie i generalnie jeszcze zbytnio nie ogarniam, o co w tym chodzi, ale tutaj jakieś mroki, około horrorowe klimaty mogą być. Może być bardzo ciekawie, oczywiście buklecik też jest i co najfajniejsze, poza bukletem i wszystkimi standardowymi rzeczami, mamy tutaj również mamy tutaj mapę. Mapę, kurde, całego świata, także bardzo lubię takie gadżety, jak dodają mi do gry, poza surową książeczką. No i teraz sobie weźcie jakąś grę na nowe konsole i nie zobaczycie nawet książeczki. Ech, nie jest lekko na Łazarskim. Dalej lecimy z grą Runabout 2. Tu powinienem powiedzieć, bo Perfect English.
<laughs> Runabout.
Źle?
About, about, run about.
Run about?
Run about, run about.
Run about? Run about. No jak zwał, tak zwał. Dobra, nieważne. Wiecie, o co chodzi. Przeczytać sobie możecie. Gra jest o tyle, kurde. Nie, w ogóle najpierw fenomen, nie? Gra jest w premierowym wydaniu. No wszystko wiadomo, wszystko jest jasne i pewne. Kurde, dlaczego ta płyta wygląda, jakby była żywcem wyjęta z platyny? Wiecie, o co chodzi? Nie ma tutaj napisane, że platinum w ogóle bida i ale kurde, wygląda jak platyna. No i dobra, odpalam grę. Mam pierwszą misję, gdzie muszę w określonym czasie dojechać z punktu A do punktu B. Kurde, to jest tak wyśrubowany poziom trudności, że ja z tego punktu A do punktu B nie mogłem dojechać, czas się skończył. Nie wiem, o co chodzi, zobaczymy za jakiś czas. Nie mam gdzie tego kłaść, za dużo tego. Dalej, Italian Job. Italian Job, kolejny klon Drivera. Kolejny klon Drivera, czyli tutaj mamy misję do wykonywania samochodem. Oczywiście samochód ma swoje damage. Tutaj zobaczcie sobie książeczka, płytka też jest. Także tutaj kolejny klon Drivera, też będę musiał dać jej trochę czasu, bo jak wiecie, Driverem, całym tym światem Drivera się jaram. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dziwny model sterowania jest w tej grze. Ten samochód, kurde, się zachowuje, jakby się ślizgał po lodowisku, no ale nieważne, nieważne, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dalej lecimy z Alien Resurrection, to jest już moja <laughs> druga kopia Alien Resurrection. Strasznie lubię ten horror, jest strasznie mroczny, strasznie trudny i jest kompatybilny z myszą, której nie posiadam. Także sztos. Generalnie zakupiłem to dlatego, bo w mojej wersji nie miałem książeczki, a tutaj jest książeczka. Także zboczenie zawodowe, żeby po prostu mieć książeczkę, kupujesz kolejną kopię gry. No ale pajdak tak ma. Także tutaj Alien Resurrection w końcu mam w pełnym komplecie. Cool Boarders, Cool Boarders to jest, kurde, wczesna alfa <laughs> SSX-a. Nie, a tak naprawdę to jest gra o snowboardzie, która, kurde, cały czas ja mam taką tendencję do tych gier właśnie ze snowboardami i innymi rzeczami, że ja bym chciał w to grać jak w Tony'ego Hawka, a tak się nie da, no nie? Bo to każdy ma inny system sterowania. Generalnie pierdolnęło. System sterowania generalnie pierdolnęło. Pierdolnęło. <laughs> Generalnie no poszło. Generalnie gra w pełnym wydaniu, płytka, buklecik, wiadomo jak jest, no nie? Także chwilę w to pograłem, nie mogę ogarnąć jeszcze tego sterowania. Chciałbym to przejść, bo wyszło tego dużo części. Jak wyszło dużo części, ta pierwsza też musiała być dobra. Także zobaczymy, czas pokaże. Dalej Moto Racer 2 PSX Mania była z tego, że cuda. Fajne wyścigi motorowe, nawet całkiem zróżnicowane trasy, wygodny model sterowania. Myślę, że ta gra na dłuższą metę może się sprawdzić bardzo dobrze. Pudełko już wam pokazywałem w tamtym odcinku, także mniej więcej przekaz rozumiecie.
World's Scariest Police Chases. Odcinek z PSX Manii z tej gry jest już na kanale, ale nie jest opublikowany na publiczny. W sumie nie wiem czemu, ale mimo wszystko więcej się na temat tej gry dowiecie z tego odcinka, który się pojawi niebawem. Gra polega na tym, to jest taki kurde niby driver w drugą stronę, tylko że tak naprawdę Tanner też był policjantem, no ale mimo wszystko jeździmy tutaj policją i ścigamy złodziei, także wygląda to jak driver, gra się w to cholernie trudno. Kiedyś mi się to wydawało łatwiejsze, okazało się, że gra jest cholernie trudna, czy ją przejdę, czas pokaże, mimo wszystko. I właśnie z tą grą przyszło do mnie te Gran Turismo 4 Prolog. I na koniec dwa cuda, które są zboczeniem zawodowym moim, czyli Tomb Raider 2. To już jest moja czwarta <laughs> wersja Tomb Raidera 2. Z tym, że ta jest w języku, nie wiem czy widać, francuskim. Ta jest w języku francuskim, także wszystkie napisy mamy po francusku i cały buklecik, jak i grę mamy również w języku francuskim. I ostatnia pozycja w tym filmie, czyli gra, na którą się generalnie wkurzyłem, chociaż nie powinienem. Tomb Raider 4. Tomb Raider 4, pomyślcie, normalny Tomb Raider 4. No właśnie miał być nienormalny, bo miał być też po francusku. No i właśnie, bo się znowu miejsce skończyło. I ten Tomb Raider 4 Last Revelations miał być Francuz przed Brytyjczyk. Nie mam generalnie na co narzekać, ale czuję się <laughs> zniesmaczony, bo chciałem mieć Francuza do kolekcji, a nie Brytyjczyka kolejnego. Także mam dwa razy tego samego Tomb Raidera, pewnie też kiedyś wyląduję w jakimś konkursiwie. No i to miała być niby ostatnia gra, ale przy zrzucaniu filmu na kompa przypomniało mi się, że przecież jeszcze do mnie doszła mata do Playaka pierwszego. Materiał bardzo wnikliwy, może nie do końca bardzo wnikliwy, ale bardzo interesujący na jej temat. Znajdziecie również na kanale. Oczywiście tam w rogu wam się dalej pokazują te filmy, które pewnie większość okrasza adnotacją, żebyście mogli tylko kliknąć i się przenieść do filmu. Także moi drodzy, tak się prezentują moje zdobycze growe w sierpniu 2016 roku. Jak widzicie, był tego naprawdę masywny ogrom. Dużą część gier dostałem. Masywny ogrom, kurde. Masywny ogrom był tego. Sporą część tych fantów dostałem od was, także bardzo serdecznie wam dziękuję za wszystkie gry. Mam nadzieję, że z większości pokażą się materiały, ale wiecie jak to jest czasem nie bywa kolorowo, jak na łazarskim rejonie. Także moi drodzy, na dziś to już wszystko. Dzięki za dotarcie do końca. Ten kto dotarł do końca, ten jest naprawdę spoko mordą. Ten kto nie dotarł, jest trochę gorszą mordą, <laughs> ale mimo wszystko dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Cześć!